Eksploracyjny szlak zaprowadził nas tym razem na Podkarpacie, do niewielkiej miejscowości Stępina. Będziemy eksplorować część niemieckiej kwatery dowodzenia o kryptonimie Anlage Süd, zbudowanej przez III Rzeszę. Sercem tej części kwatery jest schron kolejowy o długości prawie 400 metrów. Miał za zadanie chronić pociągi sztabowe, tak jak słynny skład Amerika, którym poruszał się wódz III Rzeszy. W jego wnętrzu znajdował się tor kolejowy, zdolny pomieścić cały skład pociągu wraz z wagonami mieszkalnymi, dowodzenia i technicznymi. Głównym przeznaczeniem tego miejsca było stworzenie wysuniętej, bezpiecznej kwatery dowodzenia dla Adolfa Hitlera, najwyższego dowództwa niemieckich sił zbrojnych, w związku z planowaną inwazją na Związek Radziecki, operacją Barbarossa. To właśnie tutaj, 27 sierpnia 1941 roku, Hitler spotkał się z Benito Mussolini, aby omówić kluczowe kwestie związane z inwazją na Związek Radziecki. Tysiące robotników, w tym wielu przymusowych, pracowało w morderczym tempie, by w ciągu zaledwie roku ukończyć ten kolosalny projekt na przyszłym zapleczu frontu. W czasie budowy nie liczono się z życiem więźniów. Budowa kwatery pochłonęła wiele ludzkich istnień.